Oto mój sekret. Nowy Vizir z efektem Fairy. Łączy moc usuwania tłustych plam i technologię zapobiegającą osadom.
Witam wszystkich.
W zimnej wodzie i krótkim cyklu. A ty oszczędzasz do 75% energii. Vizir. Bielsze nie będzie.
Rodzinny obiad ledwo się zaczął, a ja już czuję się pełny. Silne wzdęcia? Weź Espumisan Max.
Zobaczymy, ile ludzi Wielki Piątek będzie oglądać to.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Espumisan Max. Szybka ulga od silnych wzdęć. Ból gardła krzyżuje ci plany? Przy pierwszych objawach wybierz Strepsils z miodem i cytryną, by zwalczać wirusy i bakterie. Czuć ulgę. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj.
To naprawdę przedziwne miejsce. Drzewa rosną prosto i nagle wyginają się i to ostro, a potem znów rosną w górę. Jedno takie drzewo można nazwać przypadkiem, ale jest ich tam około setki, więc o nie ma mowy.
Automanik, pozdrawiam.
Sosny zasadzono w latach 30. XX wieku, ale dokumentacja zaginęła w trakcie II wojny światowej.
Viasat Historii pokazują krzywy las w Polsce.
Wiele ludzi z jakiegoś powodu drzewa nie rosły prosto.
I don't know that anywhere else
Nie słyszałem o drugim takim miejscu na ziemi, gdzie drzewa rosłyby w tak nietypowy sposób.
Skąd jesteś, Automanik?
curves throughout the entire stand. And so there have been a lot of questions, a lot of
To przedziwne anomalie i teorii na jej temat jest wiele.
everything
Niektórzy mówią o manewrach wojskowych z użyciem czołgów, inni o nienaturalnych warunkach pogodowych, chemikaliach w glebie, a nawet genetyce.
the area snow and wind loads on to that might have been in the soil or genetic questions that might be at play.
Pojawiły się nawet głosy o interwencji obcych i przeciwdziałaniu grawitacji. Nie mamy żadnych dowodów, które wyjaśniłyby tę dziwną i bardzo interesującą historię.
And adds up to the whole interesting story.
Większość naturalnych procesów wygięłaby drzewa w bardziej subtelny sposób.
Pod Gryfinem ten las krzywych jest, z tego co wiem.
To sugeruje raczej ingerencję człowieka, ale
Się wydaje, że po prostu obcięto wierzchołek i zostawiono boczne gałązki.
Probably human manipulation.
Po prostu w tych drzewach.
That that's the case.
Pozdrawiam. Trudno to wymówić. E, B, E, B, B.
drzewa o takim specyficznym kształcie, na tak zwane krzywulce, czyli zakrzywione elementy łoża. Po co giąć deski, skoro można wyhodować zakrzywione drzewa?
Rather than trying to bend boards with steam to make chips, they actually grew trees that already had that curved shape. Whatever happened to
To, co je spotkało, miało miejsce, gdy były bardzo młode.
Very young. This obvious
Zasadzenie lasu i hodowanie sosen tak, by nadać im konkretny kształt, wymagało sporo pracy.
the part of plant this forest together
Co się stało, że drzewa porzucono?
Manipulate these oak trees and tend them to create this kind of big sweeping bend. And then that raises the other part of this mystery, what changed that nobody
W porządku. Sobota, dzisiaj piątek.
So the idea that humans cultivated these trees
Słyszałem wersję o hodowaniu drzew pod budowę łodzi czy mebli, ale moim zdaniem nie trzyma się do kupy.
really happened. That kind of trouble
Po co ktoś miałby sobie zadać tyle trudu?
years to produce
Wyhodowanie krzywego drzewka to jakieś 10 lat.
when it comes time to
Poświęcać tyle czasu, żeby je w końcu ściąć.
Oglądam Viasat historię o krzywym lesie, chyba pod Dąbiem to jest, pod Gryfinem chyba to jest. A pokazują w zagranicznej telewizji.
Moim zdaniem ta historia ma drugie dno. Rozwiązaniem jest coś, na co być może nikt jeszcze nie wpadł. Kto wie, może te sosny mają jakieś specjalne właściwości. Jedni wierzą, że rośliny
Że bo sobie po prostu przygięte, przycięte za młodu.
W jakimś sensie można je traktować jako świadome byty.
Dzięki. No i nawzajem, Patryku.
Wierzymy, że drzewa mają duszę. Nie tylko one, wszystkie stworzenia.
Kupiłem taki czujnik jakości powietrza. Przede wszystkim pokazuje dwutlenek węgla.
This also in Japanese
Jak tylko zacznę coś gotować, kawałek dalej, to ten dwutlenek węgla idzie tutaj do pokoju i od razu pokazuje z 400, wzrasta do 5000 i zatrzymuje się skala ppm-ów tak zwanych. A tlenek węgla jest 1 lub 2 ppm.
Sosny w krzywym lesie porozumiewały się ze sobą. To daleko idący wniosek, ale naukowcy odkryli, że drzewa i inne rośliny skrywają jeszcze więcej tajemnic, niż sądziliśmy.
When you step into a forest, all the trees around you are not just isolated organisms. They're actually
Gdy wchodzimy do lasu, wkraczamy w zbiorowisko
Czy jakiś senny dosyć byłem, spać chciał,
lecz się ze sobą
ale Karpatkę upiekłem.
Są połączone rozległą grzybnią, która łączy wszystkie drzewa.
That tap into the roots and then connect that
Nie wiem, nie sprawdzałem tego, to nie jest czujnik gazu akurat, ale formaldehydy też wykrywa niby tutaj.
Pyta
Jakby coś nowego było, jakiś nowy mebel, czy jakiś dywan, coś takiego też by to mogło wykryć.
Od jakiegoś czasu patrzą na nie inaczej.
Trees and they've been seeing.
That trees possess a sort of intelligence where they communicate.
Były PM2,5, PM10. Cały czas te są podobne wartości, jak są 22, 28.
Czy sosny w lesie wyrosły
Mazurek lubi, ale ja zrobiłem Karpatkę.
Świat jest pełen nierozwikłań.
Mi się nie opłaca robić, chyba żeby kupić kilka ciast, na przykład, a nie piec samemu.
To wcale nie oznacza, że
Jakieś sałatkę robiłem samemu, teraz już kupuję po prostu, bo za dużo wychodziło tej sałatki. Wystarczy jedno wiaderko na święta.
To kanadyjskie miasteczko nad rzeką Detroit wydaje się być całkiem normalne.
Małe.
Ale wsłuchajcie się dobrze.
Chyba sąsiad na papieroska wyszedł na balkon.
Słyszycie ten dziwny szum?
<laughs>
Bądźcie ostrożni. Doprowadza ludzi do obłędu.
About a decade ago in Windsor County,
Jakieś 10 lat temu mieszkańcy Windsoru zaczęli słyszeć charakterystyczny szum.
Nie oglądam tego programu.
Nie wszyscy i nie cały czas, ale było to zauważalne.
I was born in Detroit.
Pochodzę z Detroit i często bywałem.
W ogóle jakoś nie lubię gejów przebranych za baby. No to jest sztuczne.
Mieszkańcy od lat zgłaszają, że słyszą bardzo specyficzny szum, który doprowadza ich do szału.
And nobody's been able to pinpoint
Generalnie staram się, żeby kobiety mi się podobały. Kobieta być kobietą, facet facetem. Tyle.
Większość opisuje dźwięk o bardzo niskiej częstotliwości.
sound or they characterize it as being
Porównują go do dźwięku lokomotywy, która zdaje się stać nieruchoma.
Telefon wyciszony, już komuś się nudzi. Jeszcze ktoś na gorącą linię dzwoni.
Sometimes
Wyciszony telefon, także nikt się nie zadzwoni.
Czasem coś jakby grzmot.
it changes from one moment to the next. Sometimes we get
Zdarzają się co 4 godziny, dni, tygodnie, a czasem to dni non-stop.
Taka gra w tym
Niektóre noce są naprawdę ciężkie.
w AliExpress.
To też zgrzyta
Uprawa bawełny już za 41 groszy ręcznik.
na samym środku.
Zdobywa się wodę i się podlewa.
Czy
W określonych godzinach się zdobywa i rano, i wieczorem też dużo ilości.
And there's a low level
Modele, nie składałem modeli kolejowych.
Wyobraźcie sobie, że próbujecie się zrelaksować we własnym domu, ale gdzieś w oddali wciąż słyszycie szum.
background.
Taki uporczywy, nieustający dźwięk ma pustoszący wpływ na organizm.
Tajemnice świata pokazują jakieś.
Normalnie funkcjonować.
It doesn't let
Nieprzespane noce, ciągłe wybudzanie się.
it wakes you up.
Czasem jestem tak zrezygnowany.
To wymaga trochę cierpliwości takie składanie.
That infuriating.
A ja nie mam do końca takiej cierpliwości. Mógłby za dużo wulgaryzmów miałby taki film chyba. <laughs>
Being such a highly industrialized city,
Windsor to miasteczko przemysłowe, ale ten Konkretny szum zdaje się nie mieć źródła i właśnie to niepokoi.
Nie lubię wykonywać czegoś, co wymaga cierpliwości. Właśnie to szkoda zdrowia.
Ciekawostka tylko Dlatego poprosili władze o pomoc.
<laughs>
Rząd powołał specjalną
Głupie, nie lubię takich oglądać rzeczy.
Naukowcy ustalili, że
Paweł Żak, pozdrawiam.
Znajdują się na niej amerykańskie wytwórnie stali. Teoria badaczy zakłada, że odgłosy produkcji niosą się przez jezioro i mieszkańcy Windsoru słyszą dziwny szum. I całkiem możliwe, że rozwiązaniem zagadki jest zjawisko zwane rezonansem. Maszyny pracują, wytwarzając przy tym dźwięk odbierany przez mieszkańców Windsoru.
The wrong frequency that is causing surrounding structures to begin to amplify that exact resonant frequency.
Dzisiaj bardzo ładny zachód słońca był.
Biorąc pod uwagę rozwój przemysłu,
Oczywiście puściłem drona. Teraz już słońce zachodzi za blok, więc tego słońca nie widzę z mieszkania do końca. To tym bardziej puszczam drona.
Zjawiska naturalne rządzą się swoimi prawami.
When it first started, no one knew what the hum was.
<laughs> Agusa piszesz tutaj.
Nie miał pojęcia, skąd się bierze ten szum.
What if questions that come up?
W końcu pojawiła się teoria dotycząca wyspy Zak.
Versus more so during
I wszystko pięknie, ale pytania się mnożą. Dlaczego szum nasila się wieczorami i w weekendy? Czy właśnie wtedy pracują pełną parą?
That maybe does
Nie wiem, czy to wyjaśnienie mnie przekonuje.
It could be many other places.
Maciej O, pozdrawiam.
Źródłem szumu
Ktoś mnie pozdrawiał tutaj na skrzyżowaniu przeciwko Media Expertu 2 dni temu, jakoś tak wczoraj? Nie, to było wczoraj? Nie wiem, czy to ty nie byłeś czasami?
jest z tego znany.
Nie rozpoznałem tej osoby do końca, kurczę. Ale na rowerze ta osoba była w czerwonej kurtce.
Czasem są słyszalne.
Zdrówko okej, tylko trochę śpiący dzisiaj byłem trochę.
Tych dźwięków jest niewychwytywalna przez człowieka, ale zdarza się, że ucho ludzkie się na nią załapie.
Mam ten problem właśnie, że nie zapamiętuję ludzi.
Takie trzęsienie ziemi, że nie miałem
Wśród moich znajomych jest na przykład osoba, która sprząta targowisko.
Drżało.
No właśnie, tak mówię, coś mi się zdawało znajome, jak mówię, do końca zidentyfikować tej osoby.
Rezonans. Dziwne szumy zaobserwowano
Ale coś mi się tak skojarzyło. Czasem po głosie kogoś poznaję. Jak się pozna po twarzy, to po głosie rozpoznam, że jak często rozmawiam z daną osobą.
Wyobrażacie sobie zasnąć przy ciągłym
Głosy to zapamiętuję po prostu, potrafię zapamiętać, że słyszałem ten głos gdzieś.
Nie sądzę, by kiedykolwiek rozwikłano tę Zagadkę, choć bardzo dobrego.
Dużo ludzi mi zna z Łowicza.
Jeśli komuś się koniecznie nazwać.
Sporo jeszcze mnie nie zna.
Be nice if it would be explained.
Tak mi stałeśmy na czerwonym
Prawdy im powiedzieć, że wiem, jak zlikwidować ten szum.
It'd be nice not to
z rowerem.
Czy za szum, przez który mieszkańcy Windsoru nie mogą spać, odpowiadają
Nie oglądałem debaty warszawskiej, bo akurat
A może rozwiązaniem jest o wiele bardziej.
nie za bardzo interesuję się tam, jeśli już to lokalne.
Niektórzy wierzą, że szum bierze się z tego samego miejsca, co niezwykła energia, która ludzkość z powierzchni planety.
Na górkach? Nie, dzisiaj na górkach nie byłem. Dzisiaj pojechałem na moście, pojechałem zobaczyć most, co tam się dzieje, no latarnie postawione już na moście. Ale pojechałem tylko do tego.
Dacie wiarę, że jest takie miejsce, gdzie pada
Nie, na górkach nie byłem. Musiałem się pomylić chyba.
Albo że wojsko wydało miliony na miotacz promieni, który powoduje wymioty?
Teraz spróbuję odtworzyć, pamięć. Przekroczyłem 23 500 km na rowerze.
Są prawdziwe. Nawet ta o misiu. Nazywam się Daniel Aykroyd.
Ja dzisiaj dwa razy pojechałem na działkę z kamieniami.
Roosevelt chciał bomb nietoperzowych.
Pojechałem na działkę i później za pierwszym razem pojechałem jeszcze tam na ten,
Łowca tajemnic.
wałem nad Bzurą i tutaj z tego most i jechałem ulicą Mostową przez Stary Rynek, w alejki i wróciłem z powrotem, jeszcze drugą partię kamieni wziąłem, pozostałe i znowu pojechałem na działkę i wracałem koło Paszarni tutaj, także nie ma mowy, żeby na górkach był. Kaliską wróciłem, tu Klickiego Kaliską i do domu. Także nie jechałem na żadne górki dzisiaj.
Nowy sezon Starożytnych Piątek 22 tylko na History Channel.
Musiałem z kimś innym pomylić. Podobnie ubrany, może z daleka. Się okazuje, że tę ścieżkę rowerową tak budują tutaj już od Paszarni. Po lewej stronie, no właśnie, tam miejsca nie ma na to, ale chyba kosztem asfaltu ją zrobili.
Proponowane przez
Zwęzili drogę i wygospodarowali.
Coś pilnego? Bez szybkiego kredytu nie kupimy.
To widzę, że nie tylko ja nie poznaję dobrze ludzi.
Nie będzie prowizji za przyznanie kredytu.
Tak ciekawe, że ja zapamiętuję trasę, jaką pokonałem rowerem. Potrafię sobie odtworzyć z pamięci, ale niektóre rzeczy, a zdarza się, że na przykład niektórych rzeczy nie pamiętam, co przed chwilą robiłem. <laughs> Gdzie coś schowałem na przykład. O. Kiedyś miałem przygodę z tym aparatem, co go utopiłem. Jakim cudem się w kiblu znalazł. A później sobie przypomniałem, że chciałem sobie selfie zrobić pod tytułem Polski hydraulik. I ten aparat mi z pralki spadł do wiaderka i zapomniałem o tym, że wziąłem się za tą spłuczkę wtedy.
I ten wiaderko nie był widoczny, bo to wyciskasz do mopa, zasłonił ten widok. I później do tego wiaderka wyciskałem wodę właśnie, która wyleciała ze spłuczki. I później wlałem tą wodę razem z aparatem. I tak się znalazł aparat. <laughs> Także nie potrafiłem odtworzyć tego. Nie zapamiętałem tego momentu. Zdarza się, że coś robiłem i nie pamiętam tego. Ale jeśli chodzi o rower, to pamiętam zawsze. Kamienie w koszyku przewoziłem, bo pod blokiem, po świętach zacznie się ocieplenie bloku i tam w ogródku miałem ułożone takie kompozycje po prostu z kamieni. Wywoziłem z 10 razy te kamienie na działkę.
Bo wszyscy kierowcy mogą być jak ty. Jak ja i ty. Prowadzisz, wybierasz
Widzę, ten film z przykręceniem baterii był, <laughs> dość dużo wyświetleń miał. Tam była krzywa rura po prostu od tyłu. Krzywo skręcona po prostu, już od samego rozwidlenia tam za ścianką. To byłoby ciężko to wyprostować. Jeszcze by się go złamało coś. Żeby od nowa instalację hydrauliczną robić. Już taką z tworzywa zgrzewaną. Taki pion mam zrobiony, zgrzewany. Ale tu nic się jeszcze nie dzieje, więc na razie nie przystępuję. Jakby coś zacznie przeciekać, to wtedy.
Używaj to zgodnie z instrukcją używania etykietą.
Ale stara bateria większa miała tolerancję jednak, nie było problemów. A ta nowa właśnie miała jakoś ciasno spasowane wszystko. A teraz patrzę dzisiaj, wylewka już przecieka z tej baterii. Poszła pewnie uszczelka pod tym, pod wylewką właśnie. Trzeba będzie to odkręcić, a tylko płaskim kluczem można to odkręcić.
Się na jazdę próbną. Skonfiguruj i zamów swoje mini na mini.com.pl.
Trzeba dokładnie dobrać ten klucz. Uszczelkę trzeba będzie kupić nową. Nawet nie wiem, jaka tam występuje. Może mamy takie uszczelki, nie wiem. Ale zauważyłem, że przecieka coś. Przy odkręceniu tylko.
Tak jest, panie rektorze.
Te kamienie jak woziłem, to tak ciężkie one były, jakbym dziecko jakieś woził, albo nastolatka. <laughs> Nie kupuję takich jajek. Trzeba jakąś czekoladę sobie kupić. Ale słodyczy nie, staram się dużo nie jeść. Wyjątek zrobiłem tym ciastem piaskowym. A tak to przez tydzień jadłem je. <laughs> A tak to w Wielkim Poście nie jadłem ogólnie słodyczy jakoś tam. Chyba że ktoś mnie poczęstował, czy tam łączy na Słowicz ostatnio w tydzień temu, w piątek często, nie, we wtorek, nie w piątek częstowali. Ktoś tam mnie poczęstuje, to nie odmówię, ale tak generalnie staram się nie kupować, ale za to kupowałem dużo piwa bezalkoholowego, jakoś mi się spodobało. Czyli widzę, że łatwo się uzależnić od takiego piwka. <laughs> Wiem teraz, dlaczego nie traciłem dużo na wadze, bo piwko też daje brzuszek. <laughs>
Samoloty nie znikają od tak. Znajdziemy dowody.
Tylko 8 osób, albo 14.
Powstanie
I się szykują do Wielkanocy.
Czy największa tajemnica świata. Nowy odcinek. Premiera w niedzielę o 22. Tylko na History Channel.
Już ktoś pisze bzdury, no.
Sponsorem programu jest producent
Już ktoś pisze bzdury. To jest taki Patryk W. Grażyna Strzelecka mi daje do...
Wystaje z ziemi niczym wyciągnięta płynie.
Ale dziwne, jakiś dziwny profil. Są to właśnie takie dziwne profile, ktoś się podszywa pod kobiety różne, ale to mi się nie podoba.
Jej nazwa budzi respekt i
Ja odrzucam takie zaproszenia na Facebooku.
wieża diabła.
Często zdarza się jakaś kobieta faktycznie i później problem jakiś seks po prostu. <laughs> Do takich się zdarzają rzeczy.
Tower Vermont
Ale ja nie wiem, kto jest po drugiej stronie.
Tereny to równiny ciągnące się przez wiele kilometrów, aż tu nagle z ziemi wyrasta wieża diabła.
Takich nie przyjmuję, bo później są same problemy tylko. Są jakieś podszywy prawdopodobnie.
400 metrów zielona, wyróżniająca się na tle pustynnych brązów, piaskowych i rdzennych odcieni.
Devil's Tower, it's a distinct, stark contrast to the sort of tans and browns of the surrounding.
Tajemnicza góra na pustyni.
Znajdujący się w Wyoming wieża diabła to pierwszy
Jakoś mnie seks nie interesuje.
listę.
Taki w pewnym tego słowa znaczeniu. Co żeby się przytulił do kobiety. No. Nic więcej.
Nic dziwnego.
Chłopak z dziewczyną.
Do dziś naukowcy się głowią, skąd się wzięła.
Bo to też mogłoby po prostu mógł być uzależnić się od tego, że nie chcę zaczynać. Najlepiej nie zaczynać, jak są z alkoholem.
Jest bardziej prawdopodobne od pozostałych.
It is made of volcanic
Bo w moim wieku to już pewnie nie zaszła w ciążę,
W okolicy
ale młodsza bym wziął, to pewnie musiałem się opiekować dzieckiem albo płacić alimenty.
Interesting conundrum.
Do dzieci tak się, może teraz jestem spokojniejszy, ale wcześniej tak dawno jeszcze byłem nerwowy.
Ta odpowiedź jakoś mnie nie satysfakcjonuje.
Ja spełniałem się takie myśli, że jak mama mieszkała, była kobieta, no, dwie kobiety, bo babcią też mieszkałem, a teraz jakby mieszkać tak z kobietą, ale tak przeważa jednak argument bycia samemu, wolność i swoboda.
Chcemy wierzyć, że
Ja się zastanawiałem nad tym.
Earthquakes.
wciąż nie umiemy przewidzieć trzęsienia ziemi i nie rozumiemy, jak podróżuje błyskawica. Pytań o siły natury jest wiele.
Niektórzy proponują, by spojrzeć na wieżę diabła tak, jak robili to rdzenni Amerykanie. Nie jak na formację naturalną, lecz nienaturalną. Czcili ją jako boski ołtarz, a ci krypto
Ci piszę, a ty piszesz głupoty różne, takie prowokacyjne jakieś takie teksty, żeby mnie sprawdzić tutaj.
Powered. The question is,
A później jakieś hejty później z tego lecą. Ja nie wiem, czy Patryku jesteś nawet. Chcę się zablokować czasami, bo
ołtarzem, dzięki któremu człowiek może nawiązać kontakt z duchami lub bogami.
takie prowokacyjne robisz. No rzeczywiście tutaj później z tego są jakieś zlepki montowane.
To świetne miejsce, patrząc na nie z odpowiedniej odległości.
Gotowałem jajka właśnie. Jedno dla siebie, tak, bo jest Wielki Piątek, to jedno zamiast dwóch. Jedno dla kanarka i dwa do święconki. <laughs>
Jaki on jej film.
Niepotrzebnie majonez w sumie kupowałem.
Odejdziecie, tym bardziej
Ja kupowałem ryb różnych na tego. I makrele, i filet z makreli, i ten paluszki jakieś rybne, ryby w panierce. <laughs>
że magiczne właściwości.
Ale te makrele to mają silny zapach, po prostu jak są świeże.
this is the place that aliens would land from outer space.
Kompot? <laughs> A kompot śmieszny jesteś.
70.
Jeden do drugiego nie pasuje.
Wieża Diabła. Steven Spielberg nakręcił tu fragment Bliskich spotkań trzeciego stopnia.
In that movie by Steven
Od tamtej pory przyjeżdża tu jeszcze więcej turystów,
many people are drawn.
a także ludzi, którzy
Karpatkę muszę już chyba od jutra zacząć jeść, mimo że to jeszcze Wielka Sobota, dlatego że jak na Boże Narodzenie zrobiłem taką samą karpatkę, to mi skwaśniało to pod koniec. Kwaskowa była.
UFO lands on
Także muszę starać się po prostu to szybko zużyć.
zwiedzać.
Przynajmniej na kolację już niby można, tam by już te msza wieczerzy. Nie wieczerzy, nie wieczerzy, to jest Wielki Czwartek. Jest prawie w obrządku wielkanocnym to nabożeństwo takie.
in a state of
Ale będzie krótsza noc jutro.
ever since.
Przestawiamy zegarki na czas letni. Dla mnie to jest dobrze. Bo jest lepiej lepsze wykorzystanie dnia. Znowu z rana będę przez kilka dni będę widział ładny wschód słońca, drona puścić. Jeśli się obudzę przed szóstą.
Observe and start to study here.
Po szóstej będzie przez kilka dni wschodziło słońce. Tak to mi się już nie chce przed szóstą latać samego rana.
To poszerzenie wiedzy.
Ale mam na działce kamerę, więc tam lepiej widzę przez tą kamerę i robię zdjęcia zdalnie.
Nie rozumiemy jeszcze wszystkich poczynań
Też się nie da dużo najeść i napić. Pojadę do rodziny pewnie w Wielkanoc. To dużo się nie naje po prostu. Tak się wydaje, wszystko widzi się fajnie tego, ale żołądek ma ograniczoną pojemność.
turystów z całego świata.
Chcą nam piękne kaniony
Szynkę kupiłem, trochę inaczej sałatka do tego zawsze będzie.
cudne
Kanapki z szynką i sałatką warzywną.
Największy z nich tylko wodę
Jakieś robiłem, teraz wolę sobie to kupić gotowe, nie, żeby za dużo tego nie było.
zegareka.
If you visit Yellowstone, it's spectacular.
Park Yellowstone to spektakularne miejsce. Gejzery są fantastyczne. Jedne wybuchają co parę minut, inne co parę godzin.
Dobra, tutaj kończymy. Może coś na Facebooku jeszcze się zrobi.
Niepowtarzalne, że niemal z zegarkiem w ręku można przewidzieć, kiedy zacznie się.
Może dobranoc. Wesołych świąt wszystkim życzę.
When the next eruption of Old Faithful will occur.